Ja akurat w 2004 roku zacząłem uczyć się języka polskiego. Byłem wtedy studentem, no i Polska dla mnie, ja za dużo nie wiedziałem o Polsce, ale wiedziałem, że wtedy chciałem, już miałem taki cel, chciałem wrócić po studiach do Guben, bo zawsze chciałem pracować i żyć w moim regionie. No i twierdziłem, że wszystko będzie jeszcze o wiele łatwiej i bardziej ciekawe, jak będę mógł również rozmawiać z polskimi sąsiadami po polsku. Więc traktowałem wejście Polski do Unii jako ogromną szansę. No i mi się wydaje, że to się sprawdziło. Moim zdaniem wejście Polski do Unii miało ogromne znaczenie, no, ponieważ Polacy mogli nareszcie skorzystać z tych podstawowych wolności w Unii Europejskiej, jak na przykład wolny handel, mogli podróżować, no i tak dalej, i tak dalej. No i polska polityka też miała nareszcie duży wpływ na decyzje, które były podjęte albo są podjęte na przykład w Brukseli lub w Strasburgu. Myślę, że przede wszystkim ta infrastruktura, te drogi robili ogromny krok do przodu w Polsce, jak na przykład ta S3, jak chce jechać może do Szczecina albo chce spędzić długi weekend nad Bałtykiem, no to wtedy jest to o wiele łatwiej niż na przykład 15-20 lat temu. Rozmawiałem często z niemieckimi znajomymi i oni mi potwierdzili, że Że te urlopy, które spędzili w Polsce, to naprawdę nie mogli narzekać co do warunków w hotelach, że wszystko naprawdę jest na bardzo dobrym, wysokim poziomie i dla nich to już nie ma znaczenia, czy oni spędzą te urlopy w Danii, w Holandii lub w Polsce. I to myślę, że to jest duży komplement, co świadczy o tym, że Polska robiła ewidentnie krok do przodu. Po tych 15 latach Polski w Unii Europejskiej mogę naprawdę twierdzić, że dużo się sprawdziło i też dużo moich znajomych, już mówiłem o tym, już było w Polsce. Oni nie tylko na szybkie zakupy to zrobią, lecz na dłuższe urlopy. Oni też skorzystają z usług polskich firm i prawie zawsze są bardzo zadowoleni, co świadczy o tym, że też jest zaufania między Polakami i Niemcami w różnych dziedzinach, no, co mnie bardzo cieszy. W mojej opinii jest, że może 20 lat temu kilka albo dużo Niemców mieli jeszcze negatywne emocje co do Polski, ale teraz na przykład już w Guben mieszka ponad 800 Polaków. Oni mieszkają tutaj, oni pracują tutaj. No i dużo osób, duża część tych Polaków też angażuje się w wolnym czasie i to wszystko spowoduje, że oni naprawdę są mili widziani i to jest coś, co też codziennie czuję w ramach mojej pracy tutaj w Euroregionie Szprywane Sabub, że ja wiem, że na przykład od 2007 roku powstało 470 polsko-niemieckich partnerstw i to jest naprawdę coś bardzo fajnego, co świadczy o ogromną chęć do współpracy między Polakami i Niemcami w naszym pograniczu. I mi się wydaje, że idziemy w bardzo dobrym kierunku.